Ośrodka Interwencji Kryzysowej i Wsparcia Ofiar Przemocy. Zdjęcie zostało wyróżnione. Chciałam pokazać to, że właśnie przemoc jest fizyczna i psychiczna. I ta przemoc fizyczna jest widoczna, a ta przemoc psychiczna jest taka problematyczna, ponieważ my jej nie dostrzegamy. I ta przemoc właśnie ta fizyczna, ona jest jakby dużo gorsza, ponieważ no, ona na nas oddziałuje tak od zewnątrz i właśnie słowem można wyrządzić krzywdę drugiej osobie. Ta druga osoba na przykład popada w depresję, ma jakieś takie myśli też właśnie niefajne. Ja w sumie nie wiem, co jeszcze <laughs> powiedzieć. Ale głównie o to chodzi, że właśnie też jak są te czasy pandemiczne, to ta przemoc też właśnie była taka bardziej nagłośniona, no bo ponieważ ludzie no, żyli ze sobą w takim zamknięciu i też właśnie dużo było takich różnych tragedii. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie zadać albo też później ze mną porozmawiać.